Z losem jego Pana. A jedna z pań, która tutaj przychodzi, śmiała mi w Wielki Czwartek mówić o moim ciężkim losie i żeby to się wreszcie skończyło. Co ona z wiary rozumie i z życia kapłana? Rozumie na sposób protestanta. Taką wiarę faktycznie ma. Jak mówić takiej kobiecinie, bidulce? Nic nie rozumie z kapłaństwa. Do księdza się, że tak powiem, lepiłaby jak mucha do miodu. Kapłan musi mieć udział w losie Chrystusa, dlatego rozumiesz postawę Matki Najświętszej w objawieniach Gietrzwałdzkich, jak dzieci pytają, nagabywane musiało być przez księdza proboszcza, czy biskup pójdzie siedzieć za, czy pójdzie do więzienia. Matka Najświętsza nic nie odpowiada. Co ma odpowiedzieć? To mój syn był więziony na krzyż, a biskup co ma w pierzynie umierać? No to umierają w pierzynach. Pytanie, jak żyją, gdzie będą umierali ci, którzy mówią, że inni umierają w pierzynach. Jak z odprawianiem triduum, jak z Wielkim Czwartkiem, ze święceniem olejów. Skąd ksiądz ma wziąć? Jedzie do chorego poświęcić, po, po ostatnie namaszczeniu dzieci. Skąd ma wziąć ksiądz oleje? Od biskupa, od którego? Tu jest. Bo zdjęcia zobaczycie.